Witam wszystkich, przedstawiam moją siedzibę, a właściwie biuro. Jest to dużo ciekawych rzeczy, sekretarka jest najlepsza, płacę jej dużo, więc wie, co ma robić i jak robić. Zobaczcie na mapę, dzisiaj będziemy szukać U F O, mam nadzieję, że nie będzie ich dużo, bo nie mam czasu, jak się spóźnię przez te ufolotki na wieczorynkę, to będzie przejebane. Ops, coś popuściłem, ale bez nerwów, sytuacja opanowana. Dobra, zbieramy się i ruszamy szukać U F O, tutaj mam chyba bronię, szybko wejdę tam zobaczyć, co to jest. O, o dużo fajnych rzeczy, no i jest moje ulubione A K czterdzieści siedem. A wezmę to i to i to, i git. Co my tu jeszcze mamy? Dobrze, chyba wszystko, wychodzę. No nareszcie świeże powietrze, tam strasznie śmierdziało. Gdzie moja bryka? Ktoś mi zajebał, co to ma być, wytyfy. Może gdzieś tutaj będzie. Zawsze jakaś nadzieja, że nie pamiętam, gdzie ją zostawiłem. O proszę, tutaj jest, chora choar chora. Idę jeszcze po tajną broń i się spotykamy na lotnisko na pustyni. No i jestem, magia co? A trzeba ich rozwalić, przydałaby się pomoc. No to mi idzie z tymi kosmitami, jeszcze trochę i wygram. Chyba wyciągnę tajną broń i rozpierdolę tych napaleńców. Pobiegam sobie i tak mnie nie złapią, co za cioty. Oj, nawalają we mnie, chyba się popłaczę. Nie wiem, co mam zrobić, ich jest chyba nieskończoność, normalnie mam dylemat, haha.
O fuck man. Wkładam teraz super sprzęcior, patrzcie na to. Widzę ich wszystkich, bo są czerwoni jak, no jak, jak na paleńcy. Co za niewytresowane zwierzęta, tylko by chciały się bić. Headshot korwo. Ta walka nie ma końca, dobra, rozpierdolę was, bitch. Pierdolone dźwięki kosmitów. To jest jeden skorwiel i już nie żyje. Chyba jeszcze ich dużo zostało. Ale mam zajebiste bronie, zaraz po nich. Dostał w dupę, ale to U F O lata w to mi z powrotem, że im się to nie znudziło, co za nudziarze by już latali z zakiem albo coś. Co za gówno, cały czas kosmici wypadają z tego statku, trzeba rozwalić ten statek, innego pomysłu nie mam. Gincie skorwiele, i choj wam w dupę. Nareszcie nie żyją, co za morda. Co to za kosmita cały goły i brzydki, ble, by się obrała nie. I moja nagroda, dolary, trochę się to opłacało.
No nareszcie wolne i można porobić to, co się chce. Tylko mi jeszcze ten deszcz nie pasuje, pobiegnę się schować i poczekam, może przestanie padać. O, macie dla mnie nową broń, ona by była dobra na kosmitów, ale już za późno. Ale fajna, będę musiał ją wypróbować, ale gdzie i na kim? Może już przestało padać. Wypróbuję broń i się powyżywam, ja jestem niewyżyty, rozwalę wszystko i przeżyję. O, policjant, chodź na fajta. Gincie wszyscy.
Incoming message.